Szczęść Boże, witajcie w ten poniedziałkowy poranek. Rozpoczynamy nowy tydzień pracy i rozpoczynamy go najlepiej jak można, czyli od dobrej nowiny. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali o nich, że ja wam to powiedziałem. Jezus robi dzisiaj wspaniałą rzecz. On jest realistą. On nie maluje przed apostołami jakiejś wizji życia, które będzie pasmem sukcesów, w którym nie będzie cierpienia, które będzie szczęśliwe. Nie. On wie, że życie jest życiem, że życie na ziemi to jest życie na ziemi i w nim obecne są trudności. Co więcej, wie, że ich sytuacja, to, że są chrześcijanami, że są uczniami Jezusa, spowoduje, że niektórzy nie będą ich lubić, zostaną wykluczeni z synagogi, odrzuceni przez Żydów, a czasem nawet ich życie będzie zagrożone. I wobec tego wszystkiego, co robi Jezus? Mówi: słuchajcie, będzie Pocieszyciel, ja będę z wami i już was o tym teraz uprzedzam, że nie będzie łatwo, żebyście, gdy to nadejdzie, nie myśleli, że ja wam o tym nie powiedziałem. Bo słuchajcie, może macie takie doświadczenie, ja mam, że często jest tak, że kiedy przychodzi jakaś trudność w życiu, przychodzi jakiś kryzys, jakiś trudny moment, to pojawia się wtedy takie wrażenie, że ale ja się tak z Panem Jezusem nie umawiałem, to nie tak miało być. I pojawia się nieraz taka pokusa stwierdzenia, że Pan Bóg nie dotrzymał słowa, że przecież skoro za Nim idę, to powinno być fajnie, to powinno być szczęśliwie, to powinno być radośnie, to powinno nie być cierpienie, a to cierpienie jest. I co teraz? I właśnie na takie momenty Jezus mówi: słuchajcie, jesteście moimi uczniami, ale to was nie broni przed pewnymi konsekwencjami życia, przed tym, że żyjecie na ziemi i to życie takie jest, przed tym, że są ludzie, którzy nie będą was lubić, którzy będą was nienawidzić, którzy będą chcieli waszego zła i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest bardzo dobra nowina. Może jesteś, siostro i bracie, w takim momencie, że coś tam gdzieś się nie poukładało, nie wiem, w twoim życiu, w życiu twoich bliskich i może masz taką właśnie pokusę, bo to jest pokusa. Wydaje ci się, że Pan Jezus gdzieś nie dotrzymał słowa, że nie tak byliście umówieni. Jezus zawsze dotrzymuje słowa. Powiedział: jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata i jestem mu wierny. I w żadnej z tych trudnych sytuacji nas nie zostawia. Żadna z tych trudnych sytuacji nie była napisana jakimś małym drukiem w umowie, którą podpisaliśmy, czy podczas chrztu, czy podczas jego odnowienia. Nie.
Jezus jest wierny swojemu słowu i mówi, że nawet w tych trudnościach będzie z nami i da nam swojego ducha po to, żebyśmy się nie poddali. Zachęcam Cię, siostro i bracie, aby dzisiaj o tym z Panem Bogiem pogadać. Jeżeli masz takie momenty, w których właśnie obawiasz się, że Pan Bóg nie dotrzymuje słowa albo zapomniał, to powiedz o tym Panu Bogu. Może trzeba się z Nim pokłócić, to się z Nim pokłóć, ale zrób to. Powiedz Mu i proś Go, żeby Cię przekonał, że On Cię nie zostawił. Aby te słowo, ta dzisiejsza dobra nowina, dzisiejsza Ewangelia przekonała Cię, że nawet w tych trudnych sytuacjach Bóg jest z Tobą i Cię nie zostawia. Odwagi i do usłyszenia jutro.